Panie trenerze, przygotowania trwają w L K S Lipa. No, cel dość jasny.
Cel jest jasny, ponieważ mamy wypracowaną przewagę po rundzie jesiennej sześć punktów. Chcemy to utrzymać. No, zarząd, zawodnicy przede wszystkim sami podjęli rękawice i chcą awansować do A-klasy. Trenują solidnie, zresztą jak za moimi plecami widać, frekwencja dopisuje. Sparingi zaczynamy rozgrywać. Pierwsze dwa z dosyć wymagającymi przeciwnikami, bo w, grającymi w wyższej klasie rozgrywkowej. Jeden remis, jedno zwycięstwo. No i chcemy pokazać po prostu, że tutaj będą chłopacy dobrze grać w piłkę.
Jeżeli chodzi o te mecze sparingowe, jakieś nowe rozwiązania taktyczne są wdrożone?
Znaczy się, ja stosuję zawsze ten sam schemat, tak? Czy to prowadzę zespoły z niższej ligi, czy z wyższej ligi, to pierwsze sparingi mają polegać na tym, że y, mają te sparingi po prostu wybiegać i dosyć dobrze organizować się w grze defensywnej. W pierwszym meczu troszeczkę nam to jeszcze nie wychodziło, bo z Baborówkiem zremisowaliśmy cztery cztery. W drugim meczu również popełniliśmy błędy, ale właśnie po to są sparingi, żeby zawodnicy na własnych błędach się uczyli. Ja wiem, jestem przekonany o tym, że to przeniosą na ligę i już tych błędów nie będą w lidze popełniać.
Przed wami jakie sparingi?
Jeszcze gramy z Wełną Rogoźno, jeszcze gramy z Wartą Obrzycko, jeszcze gramy z Orkanem Objezierze, także między innymi oczywiście, więc jeszcze teraz gramy z Młynkowem, więc y, wszystkie błędy będziemy starali się eliminować i coraz bardziej będziemy naciskać na rozwiązania techniczno-taktyczne, taktyczne przede wszystkim na, na boisku.
Duża przewaga punktowa po rundzie jesiennej na pewno daje duży komfort, więc raczej te przygotowania pewnie już z myślą o wyższej klasie.
Czy dają duży komfort? Jeżeli człowiek już tyle lat w tej piłce prze, przeżył, to wie, że wszystko się może zdarzyć. Runda wiosenna zawsze jest cięższa od rundy jesiennej i tutaj nawet duża przewaga, nie powiedziałbym tego, że mamy taki dyskomfort. Zawodnicy na pewno też mają to w głowach, ja cały czas im to tłumaczę, że nie można sobie pozwolić na to, że będziemy jakikolwiek myśleć o jakiejkolwiek przewadze. Mają po prostu wyjść i każdy następny mecz zagrać tak, jak najlepiej potrafią, mają się tym bawić, cieszyć, a wierzę w to, że przy takim podejściu będą wygrywać każdy kolejny mecz i to jest najważniejsze.
Czyli mecz z Tarzanami Wrzeszczyna się nie powtórzy.
Tego nigdy nie wiemy, czy się powtórzy, czy się nie powtórzy, tak? Wierzę w to, że zawodnicy będą po prostu podchodzić bardzo solidnie do każdego meczu i go po prostu chcieli wygrać.